Pojechałem na wakacje do Korei Północnej i wróciłem w stanie wegetatywnym, a sześć dni później straciłem życie. Nie uwierzysz dlaczego. Nazywam się Otto Warmbier i dziesięć lat temu pojechałem na wakacje do Korei Północnej z kilkoma kolegami. Chcieliśmy spędzić razem nowy rok. Mieliśmy dobrą zabawę i nic dziwnego nie wydarzyło się podczas naszego pobytu. Do drugiego stycznia tego dnia wracaliśmy do U S A. Ale na lotnisku, tuż przed wejściem na pokład, policjant kazał mi za nim podążyć. Tam powiedziano mi, że popełniłem bardzo poważne przestępstwo. W Korei zabronione jest zdejmowanie plakatów ze ścian, a ja wziąłem plakat propagandowy, żeby zabrać go do domu jako trofeum. Za ten czyn zostałem skazany na piętnaście lat ciężkich prac. Moja rodzina rozpoczęła starania o sprowadzenie mnie do domu. Dopiero po roku im się to udało. Jednakże nie wróciłem w normalnym stanie. Lekarze stwierdzili, że jestem w stanie nieświadomego czuwania. Mogłem poruszać oczami i mrugać, ale nie mogłem mówić. Rząd Korei jedynie stwierdził, że wpadłem w śpiączkę przed rozpoczęciem mojego wyroku. Zaprzeczyli, że mieli coś z tym wspólnego. Sześć dni później straciłem życie. A teraz powiedz mi, co myślisz? Jaka jest prawdziwa przyczyna mojego odejścia?